Szymon Hołownia próbował szantażować nas, ponieważ ogłosił, że jeżeli nie wykluczymy Grzegorza Brauna z klubu Konfederacji, to on poprze wniosek o odwołanie Krzysztofa Bosaka, czyli puścił do nas wyraźny sygnał. Odwołajcie Brauna, wykluczcie go z klubu Konfederacji, to my wtedy pozwolimy wam zachować Krzysztofa Bosaka jako wicemarszałka. No to jest ordynarny szantaż. Ja nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek nas w ten sposób szantażował, więc jeżeli Szymon Hołownia chciał jakoś pomóc Grzegorzowi Braunowi, żeby ten nie został wyrzucony z Konfederacji, to tak udało się Hołowni pomóc Braunowi. Nie będziemy ulegać tego rodzaju naciskom, nie będziemy ulegać tego rodzaju szantażom. Tylko i wyłącznie klub Konfederacji będzie decydował o tym, kto w tym klubie jest. Szymon Hołownia nie jest w naszym klubie i nie będzie nam wydawał poleceń, nie będzie nam szantażował, nie będzie nam mówił, kto w tym klubie ma być, a kto nie. To jest tylko i wyłącznie nasza decyzja i nie ugniemy się w tej sprawie, nawet jeżeli będzie to kosztowało stanowisko wicemarszałka dla Krzysztofa Bosaka.